Czas oczekiwań i analiz dobiegł końca. Teraz pora skonfrontować to wszystko z rzeczywistością. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że to nam przypada przyjemność komentowania dziś dla Państwa tego meczu. To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć. Reprezentacja Polski zmierzy się z Anglią.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Anglicy już gotowi do wznowienia gry z rzutu wolnego. Ciekawy teraz strzał z rzutu wolnego. Odległość była duża, a zabrakło niewiele.
Nie spodziewał się tego bramkarz. Gdyby strzał był ciut celniejszy, mógłby mieć kłopoty.
Piotr Zieliński. Kędziora ma piłkę. Przemysław Frankowski. Schodzi ze skrzydła. Przewinienie. Sędzia zdecydowanym gestem pokazuje, że będzie rzut karny. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Spójrzmy, czy będzie zaraz jeden zero. I piłka w siatce! Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Piłka po jedenastce ląduje w bramce. Widzimy brak reakcji na ten strzał. W zamyśle piłka miała powędrować w środek bramki, ale tak się nie stało.
Gramy dalej. Jeszcze sporo czasu, ale teraz Anglicy przegrywają. Harry Kane. Rice. Luke Shaw. Jude Bellingham. Shaw dostaje piłkę. Piłka poza boiskiem. Wznowią od bramki.
Na dobrą sprawę oddał rywalom piłkę teraz Harry Kane. Polska konstruuje teraz akcję. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Teraz centra do Lewandowskiego. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Anglicy prowadzą atak bokiem, jest na to miejsce. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Udało się odzyskać posiadanie. Zalewski. Robert Lewandowski. Postanowił strzelać. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Wrzuca w okolice jedenastego metra. Kędziora. Zalewski. Bednarek przy piłce. I teraz piłka do Arka Milika. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Strzela Lewandowski! I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Polacy będą wykonywać rzut rożny. Wybija tę piłkę. Udało mu się ograć obronę. Przemysław Frankowski. Strata biało-czerwonych. To może być groźne. Będzie kontra. Henderson. Grealish. Bukayo Saka. I piłka do Bellinghama. Rice. Harry Kane. Declan Rice. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Jest za linią obrony, uwaga! Nie, nie ma gola! Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej.
Stones. I piłka do Bellinghama. Jack Grealish. Atak został przerwany zagraniem na faul. Będzie rzut wolny, ale żółta kartka też wisi w powietrzu. Tomasz Kędziora nieprzepisowo teraz i sędzia odgwizduje faul.
A na dodatek karze go kartką.
Jacku, rzadko z takiej odległości udaje się trafić z wolnego, no ale to, to już była po prostu pomyłka.
Zgadza się, zupełnie zmarnował tę okazję. Lepiej było to rozegrać.
Bukayo Saka. To jest piłka do Bukayo Saki. Mogą wyrównać stan meczu. Świetnie teraz w obronie. Zieliński. Piotr Zieliński. Lewandowski ma teraz piłkę. Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Harry Kane. Bukayo Saka! Genialna interwencja Szczęsnego. Rice. W posiadaniu piłki Henderson. I Kane! I bramka! Anglia znalazła teraz drogę do bramki. Odrobili stratę.
Die Nummer neun, Harry Kane.
Zalewski. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Pewnie teraz kasuje tę akcję. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja.
W posiadaniu piłki Henderson. Nie robią na nim wrażenia ataki rywala. Spokojnie utrzymuje się przy piłce. Polacy tracą piłkę. Będzie groźnie. Co teraz zrobią Anglicy? Czy będą prowadzić? Lewandowski. Anglia odbiera piłkę. Zagranie na dobieg. Popatrzmy. Wow, a skąd on tam się wziął? Uratował zespół przed najgorszym. Bukayo Saka. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. To jest piłka do Bukayo Saki. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę. Piłka znów w grze. Przed nami kolejne trzy kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. I wycofanie na przedpole. Luke Shaw. Grealish. Luke Shaw. Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem. Dogrywa piłkę w pole karne. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Lewandowski! Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Shaw. Harry Kane. Grealish. Kyle Walker. Sędzia widzi faul, ale idzie z duchem gry. Pozwala Anglikom grać dalej. Może im dać prowadzenie! Ach, bardzo niewiele zabrakło. Chyba trochę przekombinował przy tym strzale.
Był tuż przed bramką. Zamiast strzelać technicznie, powinien zaufać instynktowi.
Grealish. Declan Rice. Bukayo Saka. Saka otrzymuje podanie. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. I Kane! Broni! Tak! Ależ tutaj to wyciągnął. Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie. I po akcji, aż szkoda. Zieliński przyjmuje piłkę. Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą.
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Luke Shaw. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Jordan Henderson. To jest piłka do Bukayo Saki. Rice. Dobrze się teraz zastawia z piłką, nie odda jej za darmo. Luke Shaw. Grealish. Ależ poszedł na przebój, ale do dwóch razy sztuka. Tym razem to obrońca był górą. Kyle Walker. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
No i już po akcji. Shaw dostaje piłkę. Saka gotów do odbioru. Gol! Anglia! Mają upragnione wyrównanie. Po wyrównującym golu mamy dwa dwa. Frankowski. Podanie do Bednarka. Bednarek. Będzie groźna sytuacja dla Polski.
Jan Bednarek. Zalewski. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Jordan Henderson. Grealish. Jude Bellingham. I piłka do Bellinghama. Anglicy już gotowi do wznowienia gry z rzutu wolnego. Grealish przy piłce. Anglicy kontynuują akcję. Korzyść, dobra decyzja. Jest strzał. Szczęsny! Ależ pięknie to zrobił! Tak się powinno stopować ataki rywala.
Ależ się ten mecz ogląda. Zresztą widzieliśmy przed chwilą liczby. Obie drużyny robią wszystko, by przechylić szalę zwycięstwa.
Genialna interwencja Szczęsnego. Skuteczny pressing teraz, uwaga! Proszę bardzo, udana interwencja, broni to. Sędzia widzi faul, ale idzie z duchem gry, pozwala Anglikom grać dalej. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Podanie i piłkę ma Walker. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Z piłką Robert Lewandowski. Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. Poprzeczka, nie ma gola, piłka w grze. I ostatecznie nic z tego nie wyszło.
Emocje w końcówce, mało brakowało, dosłownie parę centymetrów do wewnątrz i ta piłka odbiłaby się prosto do siatki.
Anglicy kontynuują akcję. Korzyść, dobra decyzja. Ale korzyść była na tyle iluzoryczna, że sędzia ostatecznie cofa akcję. Będzie rzut wolny. Popatrzmy teraz uważniej na tę akcję. Szukają tu w końcówce wyjścia na prowadzenie. Słusznie, ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. No niestety, błąd ustawienia i odgwizdany spalony.
Sterling. I akcja zastopowana. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Uwaga! Może strzelać! To jeszcze nie koniec. Nasuwa się pytanie, co to w ogóle miało być? Totalnie zepsuty strzał.
Takie podcięcie, gdy wyjdzie, jest efektowne, ale można się też nim ośmieszyć.
Jordan Henderson. Jude Bellingham. Grealish. Podanie do Sterlinga. Henderson. Bramka blisko. Koniec meczu też. Jeśli teraz nie pokuszą się o zwycięską akcję, to może zabraknąć im czasu. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Szansa! Czy przełamie impas? Doskonale bramkarz. Takie interwencje pod koniec meczu mają podwójną wartość. Utrzymują drużynę w grze i dodają pewności partnerom.
A przecież gdyby to wpuścił, drużyna znalazłaby się w krytycznej sytuacji.
Arkadiusz Milik? Świetnie zablokowany strzał. Jordan Henderson. Henderson.
Yellow
A zatem zaczynamy dogrywkę. Obie drużyny mają już swoje w nogach, ale nikt tu nie chce poddać się pierwszy. Będzie faul w takim momencie. Czy zobaczy drugą żółtą kartkę? Rice. Okazja może być groźnie. Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości. Kędziora. Zalewski. Podanie do Bednarka. Dobre wycofanie ze skrzydła. Dobrze teraz przeszkodził. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Podaje do Fodena. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki.
Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Piłka w siatce! Wyrównują stan tego spotkania. Proszę Państwa, pokazali, że gra w dziesiątkę nie oznacza automatycznie, że możesz się już tylko bronić.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Foden przy piłce. Phil Foden. Piłka krąży jak po sznurku w poszukiwaniu jakiejś luki w defensywie. Bellingham przy piłce. Dobrze. Blokuje Bednarek. Gol, proszę Państwa, był bezlitosny.
Four, three,
Na tablicy świetlnej wynik cztery trzy.
Phil Foden.
Jan Bednarek. I teraz piłka do Arka Milika. Mogą wyrównać stan meczu. Wyrównująca bramka dla Polaków. Jest! Mamy remis! Idziemy po więcej. Panowie, dalej!
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę, a Lewandowski okazji z takiej odległości nie zwykł marnować i pewnie skierował piłkę do siatki.
Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć. Phil Foden. Przyjmuje Foden. Henderson. Raheem Sterling. Raheem Sterling, ciągle on. Czy zdecyduje się na indywidualną akcję? Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Okazja na prowadzenie. I jest! Trafia do siatki! Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. I to już... Zaczynamy drugą połowę dogrywki.
Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Phil Foden! Tak, proszę Państwa, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Ma naprawdę ogień w nogach. Zalewski. Milik. Zalewski. Ma wsparcie, by to rozegrać. Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem. Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu.
Declan Rice. Grealish przy piłce. O, i to był książkowy odbiór piłki. Milik. Kieran Trippier. I piłka do Bellinghama. Phil Foden. Adresatem podania, teraz Sterling. Jak on to obronił? Doskonała reakcja. Sterling wrzuca na środek pola karnego. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Do końca dogrywki zostało zaledwie pięć minut. Czy jeszcze zdążą strzelić? Strata biało-czerwonych. No i wyjechał teraz za linię. Nie udał się ten drybling. Polacy kolejny raz tracą posiadanie piłki. Jude Bellingham. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Zdecydowanie, ale czysto. Lewandowski ma teraz piłkę. Uwaga, będzie okazja! Tak! Co za końcówka, proszę Państwa! Teraz będziemy tu mieli emocje do ostatniego gwizdka.
Na powtórce widzimy, jak ważny był tutaj drybling Lewandowskiego. Pokonał obrońcę i świetnie podał. A Robert Lewandowski w takiej sytuacji nie mógł się pomylić. Bez trudu pokonał golkipera piorunującym uderzeniem na bramkę.
Mamy dzisiaj grad goli. Obaj przeciwnicy najwidoczniej uznali koncepcję gry obronnej za nieistotny wymysł. Nie daje się łatwo przepchnąć. I jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. No, może teraz. Ostatnia już chyba szansa na wyrównanie w tym meczu. Szansa! Będzie remis! No i sędzia odgwizduje koniec tego spotkania. Cóż, słychać teraz na trybunach, że kibice... Cóż za spektakularna forma. Miejmy nadzieję, że